Dzień dobry wszystkim, witam Was serdecznie na kanale Aureolka, na którym analizujemy oraz komentujemy nasze ulubione programy. A dzisiaj zapraszam Was na wspólny odcinek Życie na kredycie. Moi mili, jak widzicie, profesjonalnie teraz już się zaczyna, wszystko zostało skonsultowane, przemyślane, dlatego zapraszam do przeglądnięcia tych wybiórczych scen z odcinka numer 14. Rozsiądźcie się wygodnie, zapraszam na posiedzonko. Uwaga, boom!
Rodzina Beaty i Marcela. Miesięczny dochód około 7,5 tysiąca złotych. Miesięczne opłaty około 5 tysięcy złotych. W Oławie Beata postanowiła spędzić dzień z koleżankami. Odkąd zaczęła oszczędzać, coraz rzadziej wychodzi się z nimi pobawić. Nietypowa oferta domówkowego menu ma rozkręcić imprezę.
Tonika, chcesz spróbować to białko?
No, a jaki masz smak?
Truskawka banan to ma Marcel, a to jest niedobre białko, a ja mam te. To weź to odkręć.
Czyżby Beata zaczęła chodzić na siłownię, uprawiać jakieś sporty? Nie wiem, chociaż się domyślam i mam wrażenie, że ona po prostu lubi się napić jakiegoś smakowego białka, jak to nasza Beata.
Chodzisz na siłownię.
Ja tak chodzisz na siłownię.
To dawaj, to o. O, hello!
Jestem nareszcie. Dojechałam.
To tak szybko, że ja mówię, to na pewno pomyłka, nie ty dzwonisz. Za szybko.
Koleżanka chyba zazwyczaj się spóźnia na spotkania, ale wiedziała, że tam będą kamery, że będą nagrywać odcinek. No i zaskoczyła wszystkich, nawet samą siebie.
A gdzie malutka?
A nie, moja mała jest z Marcelem.
Ja się będę malować. Mogę? Beata, co tu się dzieje?
No nic nie zamawiałam w sumie.
Nie wybrzydzę.
Patrz, ile mam ciuchów. Myślę, żebym miała w czym chodzić. Jeszcze tam zapchane mam, jeszcze mam drugą szafę w pokoju. Patrzcie, ile ja mam rzeczy nowych, jeszcze w ogóle zafoliowanych.
Ja mam rozumieć, że proces oszczędzania twój <laughs> właśnie się zaczął.
Naprawdę nie wiem, ile trzeba mieć ciuchów i takich gadżetów, żeby kupować sobie coś nowego i tego od razu gdzieś tam nie rozpakowywać. Nie mówię, że trzeba zakładać, nosić, używać w sekundzie, ale sama kiedy coś zakupię, no to od razu gdzieś tam to jeszcze przymierzę w domu, zobaczę. Tymczasem u Beaty wysypują się worki foliowe niczym na magazynie w AliExpress.
I teraz będzie oszczędzanie prawdziwe, takie na 100%.
A no i teraz zadajcie pytanie, dlaczego ja nie kupuję żadnych ciuchów?
Ty okradłaś kogoś, czy prowadziłaś jakiś sklep?
Hurtownia z ubraniami.
Pozbyłabyś się czegoś takiego
No nie, bo ja w tym będę chodziła. Co to jest? Nawet nie wiem.
A to ładne.
To jest właśnie oszczędzanie przyszłościowe, nie?
A teraz na przykład.
Nakupuje wtedy, kiedy ma, a później nie wydaje, no proste.
Chyba najważniejsze w tej scenie jest to, że dziewczyny świetnie się bawią, humory im dopisują, no panowie kamerzyści myślę, że też zadowoleni, także no my również powinniśmy.
Od oszczędzania jest Marcel, umówmy się. Są pewne role w domu.
No, ogólnie z Marcelem oszczędziliśmy 9 stówek.
No właśnie, jak to leci u ciebie?
O, jak wam się udało.
Mamy koperty opisane, na co wydajemy.
Bo mówisz, że masz, a tam pewnie jest pusto.
Czekajcie.
Niewiarygodne, że Betty potrafi oszczędzać. Podejrzewam, że Marcel nie jadł nic przez cały miesiąc, nie?
Czekajcie, w ogóle Marcel, nie wiem, czy nie ukrył przede mną.
My już wiemy z poprzednich odcinków, że kiedy były w ogóle te plany oszczędzania, no to Marcel powiedział wprost, on bierze i chowa te oszczędności, bo on wie, że następnym razem jak tam pójdzie, to prawdopodobnie koperta będzie pusta.
Mamy.
Mimo wszystko naprawdę gratuluję. Moim zdaniem powinni być z siebie dumni, że to idzie i że naprawdę się tego trzymają.
Normalnie, no to bym sobie, no bym wydała to. Bo to my nigdy tak nie dzieliliśmy, te pieniądze były tak po prostu razem, gdzie jakoś tam, wiesz. I zawsze wiedziałam po prostu, że otwierałam, widziałam, a no na jedzenie nam starczy, tutaj na wszystko nam starczy, no to więc brałam. No to co robimy? Gdzie jedziemy?
No na Wrocław jedziemy.
Jedziemy na Wrocław?
Dawaj.
Ty hajs jeszcze tam wyciągasz? Z jakiejś walizy?
No kurczę. To ja żebyś wiedziała, że wypadł.
O, ja już słychać, słychać, słychać.
To podnieść, bo mam za długie paznokcie, a Sandra przyjdzie i to zje.
O matko.
O, kama idzie.
Prawdziwa przyjaciółka pomoże Ci i ułatwi Twoje życie, co widzimy tutaj na przykładzie. No ale Beata również pomyślała bardzo, tak powiedziałabym, po mamusiowemu. No nawet mały pieniążek nie powinien zostać na podłodze, bo dziecko przyjdzie, wiadomo, ciekawość, może być różnie. Za to duży plus.
Ready. Sklepy nam zamkną, która jest godzina. <laughs> Nic nie wydasz jeszcze, nie daj Boże.
Wytrzymam w takim sensie, że będę mniej kupować czy coś, no ale usta na pewno tam raz sobie zrobię przez ten czas.
Dziewczyny wio. Poszły.
Dzień jeszcze młody, a Beacie już udało się zhakować system kopertowy. Co będzie dalej? Rodzina Doroty i Kamila. Miesięczny dochód około 12 tysięcy złotych. Miesięczne opłaty około 9 tysięcy złotych. Kamil postawił sobie za punkt honoru, że zabierze rodzinę pod namiot i nie wyda więcej niż 1000 złotych.
Dzieci, pomóżcie tacie.
Zaczynamy przygody urodzinki naszych górników. To jest coś, na co sama czekałam. No bo jak wiemy, po ostatnim odcinku dzieci nie zareagowały zbyt entuzjastycznie na te namioty. No ale oni już ustalili, jadą, pożyczają co się da, resztę parę rzeczy dokupią. Tutaj widzę, już szykują się jakieś kanapeczki, suchy prowiant. Jak na razie naprawdę idealny plan.
Czym?
Zanim raty ich kredytów wzrosły do prawie 6 tysięcy złotych, marzyli o rodzinnym wyjeździe do Turcji. Dziś muszą zadowolić się weekendem na łonie natury w Beskidzie Żywieckim.
6 tysięcy złotych za same raty kredytu. Powiem Wam, że obecnie ta kwota mnie dosłownie miażdży, a co dopiero to jest pierwszy sezon, to było dobre parę, parę lat temu jeszcze, wiadomo w jakich czasach. Naprawdę jestem w szoku, jak to wszystko rosło i jak szybko.
Podawaj mi rzeczy tutaj z ganka.
Jezu, po co ci aż tego?
Ej, tata, a spakujemy może laptopa?
No.
Proszę.
Absolutnie nie.
Żebyśmy coś sobie oglądali w środku.
Nie, jedziemy w dzicz do lasu i tak tam nie będzie internetu, laptop ci nie jest potrzebny. Podawajcie mi rzeczy.
A, tata.
Nie ma.
To też?
Tak, wszystko co tam jest na ganku.
O Jezu, nie, za ciężkie.
Namiotu Wojtek nie uniesiesz, poczekaj.
Skąd mamy takie rzeczy?
Babcia nam dała, pożyczyła.
Kolejna osoba, która mi zaimponowała swoją postawą, to Kamil na pewno. No wiecie, że on do tej pory tak troszeczkę niby oszczędza, niby wie, że ta kasa leci, że jest coraz gorzej, ale z drugiej strony kupowanie jedzonka, jakieś tam wyjazdy, jakieś dodatkowe rzeczy, to do auta, to do domu. No i później na koncie bankowym wszystko topnieje, także widzę, że on serio w końcu się zebrał.
No właśnie, jak tam się udało dotrzymać sobie słowa?
Część rzeczy my pożyczyli, część rzeczy wyłapałem z promocji, a część była po prostu niezbędna do zakupu i musiałem kupić. Ale na dobrą sprawę nie wyszło źle, bo wydałem chyba 560 zł.
I na co poszło to?
Głównie na sprzęt typu właśnie latarki, jakieś czołówki.
No, masz.
Kupiliśmy palnik, butle z gazem, bo to jest jednak niezbędne.
Wiecie co, tak szczerze, to takie no dość prozaiczne, małe rzeczy, a kilka dobrych stówek idzie po prostu tak przy kasie.
Także generalnie wydaje mi się, że dosyć fajnie to wyszło, no cenowo.
To nie ja.
Ja pieprzę, jak my się z tym wszystkim zabierzemy, to ja nie wiem. Wszystko?
Au, no i co? Nie.
Wojtek, po co ci ładowarka?
Chodź tu jeszcze do kuchni masz rzeczy.
Ty, ale tu już nie ma miejsca w aucie.
Jak nie ma miejsca?
No jest full.
Ale Kamil jeszcze leżaki, lodówka i torba.
Ja pierniczę, przecież my się nie zabierzemy.
No, musimy.
A te kołdry to też?
No też.
Ja pierniczę.
<laughs> Mam wrażenie, że to wszystko zbyt idealnie szło, także niestety do końca nie przemyśleli tego logistycznie, a przede wszystkim no ile miejsca to zajmie. Wiadomo, że kiedy jedziemy na jakieś wakacje, do hotelu, do domku i tak dalej, no to po prostu bierzemy zazwyczaj tylko walizki, ciuchy, no przy dzieciach to jeszcze dodatkowe parę sprzętów. No ale tu jeszcze namioty, krzesełka, leżaki oni biorą, palniki, gaźniki, kuchenki. Nie wiem, czy ktoś zostaje w domu, czy jednak <laughs> zarezerwują hotel.
Ciepło tu jest jeszcze.
Ja pierniczę.
Jakieś nerwy czuję, co się dzieje?
Widzę, że połowa z tych rzeczy w ogóle nie będzie użyta. Zobaczymy na miejscu, ile z tego będzie wykorzystane, a ile po prostu przeleży w reklamówce, tak jak my to spakowali, nie?
To to wciśniemy tu.
No.
A to tak. O, widzisz?
<laughs> Dorota jaka dumna z siebie. No moim zdaniem kobietka zawsze tam coś dociśnie, przyciśnie. No trzeba tak zrobić tego Tetrisa, ale myślę, że szczególnie będąc mamą, no to ma się w tym ogromną wprawę. Wiadomo, faceci bardziej racjonalnie do tego podchodzą i dlatego Kamil lekko zirytowany, no ale moim zdaniem będzie na styk.
Dla mnie nie ma problemu, możemy jechać.
Porząd ledwo co ruszył.
Z tym ja.
Jest tak załadowany.
Damy radę.
Iu.
Ty, a bramę trzeba zamknąć.
Wiem, wiem.
Rodzina Skaniowa podczas tego wyjazdu nie chce wydać nic więcej ponad to, co już zainwestowała w jedzenie i sprzęt. Czy dzieci bez dodatkowych płatnych atrakcji docenią takie wakacje?
Szczerze mówiąc, mam dużą nadzieję, bo no, kiedy widzę też entuzjazm Kamila, to, że on jest taki wczuty, to widać również, że bardzo mu zależy, żeby każdemu się spodobało, żeby to się udało, no bo naprawdę to była jego propozycja i on tutaj jakby tym dowodzi.
Co, jedziemy, ja?
Dzieci pasy.
A radio?
Ej, ale jak mam Ale patrz, patrz tu.
Jak ja mam się zapiąć, mama? No ja też mam. Ja mama nie mogę zapiąć.
W trakcie żniw Kamila przejmuje część obowiązków i zastępuje męża w pracy przy kilkudziesięciu sztukach bydła.
Co teraz?
No teraz prowizoryczny oprzątek.
Witamy rodzinkę rolników, u których trwają żniwa, także naprawdę gorący czas w roku. Witamy również po mojej lewej stronie mojego drugiego kotka Hazy. Ona no nie jest przytulaskiem, ona w ogóle nie lubi, jak się ją nosi na rękach. Jest bardzo kochanym kotkiem, no ale sama nie przyjdzie, dlatego chciałabym, żebyście ją poznali. Niech ona sobie siedzi na swoim miejscu. Mam nadzieję, że potowarzyszy nam już do samego końca, a tymczasem wracamy na farmę, na gospodarkę. Zobaczmy, co tam się dzieje.
Często to robisz?
Jak muszę, to robię. Może nie tyle, że często, ale zdarza się. Cały czas się mijamy. To jest takie uzupełnianie się. On czegoś nie może, to ja pójdę i zrobię, jeżeli mogę. No i albo właśnie dojeżdżam do niego, coś tam ewentualnie pomóc. No to nie jest takie robienie razem, tylko jak to powiedzieć, zazębianie się.
Tutaj niestety problemem jest to, że po prostu ona czuje, iż za mało czasu spędzają nie tylko jako małżeństwo, ale również jako rodzice dla swoich dzieci. No niestety ciężko znaleźć złoty środek, tym bardziej w czasie żniw, także z jednej strony rozumiem, ale z drugiej naprawdę no, jest mi szkoda tego. Widać, że ogromnie brakuje tej miłości, tej bliskości, także mam nadzieję, że to się jakoś poukłada.
My jedziemy po beloty. A ty co tutaj zaczynasz, tak? Poisz je już, tak?
No poję dopiero.
To ci naszykuję resztę. My jedziemy, nie?
Naszykuję, a potem po nocy będę robił.
Dla rolnika najważniejsze to wykorzystać dobrą pogodę. Mokre zboże psuje się i traci na wartości. Okres zbierania plonów to ciągła walka z czasem. Dlatego praca nawet po zmierzchu trwa dalej.
Sama wspominam okres żniw jako jeden z gorszych z dzieciństwa, chociaż nie gorszy niż wykopki.
Towar luks, jak to mówią, nie? Także.
Dobre zboże.
No tu ładne, no kłos przy kłosie.
No właśnie widzę, późna godzina, to uśmiechnięty.
<laughs> Żeby tak nie było wszędzie, to by człowiek się naprawdę... Siora by było.
Przez całe żniwa Łukasz zebrał prawie 250 ton zboża. To o 100 ton więcej niż w poprzednim roku. Teraz pozostaje mu tylko czekać na cenę, która wynagrodzi całoroczny trud.
Naprawdę imponujący wynik. Nie spodziewałam się, że aż tak dużo on posiada, że te hektary są tak ogromne, 250 ton. <laughs> Nie można mu odmówić jednego jako rolnikowi. Widać dumę z tego, co on robi. Widać, że to jest jego pasja, że po prostu on część życia i jej powodzenie dyktuje tym, jak pójdzie mu na gospodarce.
Rodzina Kamila i Doroty powinna dojechać na miejsce wycieczki w ciągu godziny. Dzięki temu na paliwo wydadzą tylko 100 zł.
To co, dzieciaki? Ahoj, przygoda, co? Aha.
Oho.
Wojtek.
Ale to Luna jest gruba.
Nie, wiesz co, musimy ich
Nie, dzieci, pozapinajcie pas.
Ja nie mogę, bo ja mam tutaj, nie mam miejsca przez tą głupią tą.
Naprawdę. Ja nie mogę tutaj, Luna siedzi.
No nie dam rady, musisz stanąć.
Spróbujcie, bardzo was proszę.
Luna tak dużo waży, a ja tu nie siedzę.
Jejku, my możemy się pośmiać, ale tak naprawdę typowa scena jak z jakiegoś filmu, gdzie cała rodzina jedzie na wakacje z dziećmi. No i jeszcze przed wejściem do samochodu już zaczynają się jakieś tam komentarze, już rodzeństwo się kłóci, dogaduje. Tutaj kością niezgody jest nie ten piesek pomiędzy nimi, a ta lodówa, no ale z jednej strony się nie dziwię, no średnia wygoda. Mam nadzieję, że tam nie jest daleko, gdzie jadą.
No niby to zrobiłam, ale to mi spada tutaj. Ała, duszę się.
Jezu, przestań przeżywać, Boże, ja już mam was dość. Pojechaliśmy 5 minut temu my wyjechali i już mnie głowa boli.
Ja mam was dość i Luny mam. Ale to Luna.
Głowa mnie boli.
Chcę, żebyśmy się troszeczkę do siebie zbliżyli, tak? Żebyśmy spędzili ten czas tylko i wyłącznie razem, nasza czwórka.
Wojtek, zapinaj się.
Tego naprawdę z całego serca życzę tej rodzince i mam nadzieję, że właśnie taki będzie rezultat tej wyprawy.
Tata.
Tak?
Głodny jestem.
Kurczę, będę specjalnie stawał, żebyśmy coś zjedli.
Ale grilla będziemy palić, dzieci.
Ale nie.
Dobra, ale to długo zajmie, proszę cię.
Proszę was, to są zaś kolejne wydatki.
Ale ja cię proszę, tata.
Mi tak zawsze.
Nie wytrzymiacie, serio.
Tak.
Nie wytrzymujemy, serio.
Plany o niewydawaniu pieniędzy podczas wyjazdu powoli się sypią.
Bez krzyków, darcia.
Pięknie. Ja nie wiem, czy tu psa można mieć, kurczę.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kurczę, myślałam tak naprawdę, że zajadą, no nie wiem, po jakiegoś burgera. Tymczasem oni całą rodziną do jakiegoś zajazdu, no to pewnie będzie pełen obiad. Także chyba ta kwota już przewyższy ewentualny koszt kilku dni pod namiotem.
Tutaj mamy karty, bardzo proszę.
Dziękujemy.
Super, dziękuję.
No to wybieramy.
Tylko nie bierzcie nic takiego sytego, bo będzie za chwilę grill. Tylko przypominam, nie ma sensu się napychać.
Czy już można?
Tak, dwa razy te placki z blachy.
Mniejsze porcje czy większe?
Jedna mniejsza, druga większa. Do tego również te placki, ale z sosem pieczarkowym. Do tego bar z krokietem.
Coś do picia?
Na chwilę obecną dziękujemy, ale zostawilibyśmy jedno menu, dobra?
Dobrze.
Kamil doradził bardzo dobrze przed złożeniem zamówienia, natomiast mam wrażenie, że sam siebie nie posłuchał. <laughs> No, 4 placki ziemniaczane, barszczyk, krokiecik. Smacznego.
Tata, może soki pomarańcza?
Tylko Wojtek, w aucie masz taki sam sok. Ja nie wiem, czy jest sens w ogóle.
Dobra, ale no, dobra.
Co to za różnica, czy napijesz się w aucie, a tutaj ten sok 4 razy droższy.
No.
No, więc trzymajmy się, tyle wytrzymiesz.
A pytałeś się, ile to będzie trwało to jedzenie, żeby ten?
No widzisz, ile jest ludzi, no to wiesz.
Co za miny
Nie wytrzymiesz, co?
Co?
Smutna jestem.
To ja nie wytrzymię, ja głodny.
Ej, wy się zachowujecie, jakbyście nie jedli z tydzień. Tak, dla ciebie barszczyk.
Mamy barszczyk z krokiecikiem.
Super, to dla młodej. To tutaj dla mnie.
Mam wrażenie, że ten grill już nie będzie dzisiaj konieczny, no bo <laughs> te porcje wyglądają na naprawdę obfite.
O, spoko.
Ile wyszło?
91. O, nie tak źle.
Nie tak źle.
Nie, będę miał chyba 50. 50. Powinno starczyć. Dobra, damy im napiwek. Dobre porcje były duże. Dobra.
A co to tam jest takiego błyszczącego?
Paragony.
Kamil zostawił jeszcze napiwek, co oznacza, że finalnie w karczmie wydał 100 zł.
Ale mamy brudne auto.
Pojedzeni, zadowoleni?
No, chociaż jeszcze bym coś może zjadła.
Apetyt rośnie w miarę jedzenia, chyba w tej rodzince, ale mam nadzieję, że w końcu no dojadą na to pole namiotowe, zasiądą razem, rozbiją wszystko i będą w końcu zadowoleni.
Komu w drogę, temu czas. W końcu pieniądze wyciągnięte z koperty same się nie wydadzą.
Ja lubię mieć pieniądze, ale jak już mam pieniądze, to mnie swędzi, że muszę wydać.
Nie, no ja się nie trzymam pieniędzy. <laughs>
Dobra, to co robimy, słuchajcie, z naszym majątkiem?
Może jakąś nową perfumę albo kosmetyk, a może jakąś nową torebkę by ci się przydała.
Ja potrzebuję gdzieś tam tej, bo naprawdę ja nie wiem, jak się poważnie wkurzę na przykład, no to ja tylko sobie właśnie myślę, że o sobie coś tutaj nawet przy oczku, nawet jakiś tam witaminkę C, którą nie będzie widać, ale tylko żeby wstrzyknąć.
Wiadomo, że Beata jest dosłownie fanką medycyny estetycznej, natomiast to, jak ona się o tym wypowiada, to kiedy ona używa przykładów z życia, kiedy myśli o zabiegach, daje mi troszkę do myślenia. Mam wrażenie, że to jest swego rodzaju takie uzależnienie, bo moim zdaniem można się uzależnić naprawdę od wszystkiego. Po prostu kiedy tylko podchodzi się w pewien sposób do jakichś tematów, no to może to zacząć być problemem w życiu, chociaż patrząc na nią, to wydaje mi się wręcz przeciwnie.
Gabinet medycyny estetycznej, czyli ulubione miejsce Beaty. Wydaje się, że oszczędzanie nie jest prawdziwą częścią jej natury.
Dzień dobry.
Ja poproszę tylko o wypełnienie karty. Jakby pani miała jakieś pytanie, to chętnie odpowiem.
Oczywiście.
O, tylko taki papier.
Dlatego już na pamięć lecę.
Poproszę panią się położyć.
Chciałam zobaczyć cennik, w jakich cenach mniej więcej są, ale tutaj nie ma jakiegoś?
Naprawdę myślałam, że te dziewczyny pójdą na jakieś zakupy, czy coś zjeść, czy nie wiem, do kogoś połazić. No nie spotkałam się z czymś takim, żeby koleżanki szły do gabinetu medycyny estetycznej robić sobie zabiegi. <laughs> Ale tak naprawdę czemu nie? Tym bardziej z Beatą. Tutaj będzie jedna scena, w której Beata zażyczyła sobie powiększenie ust, na co pani doktor odpowiedziała, że ona zaleca jej Rozpuszczenie tego. Zaleciła jej rozpuszczenie całego kwasu z ust, ponieważ powiedziała, że to wszystko wymigrowało, że to wygląda źle. Na co Beata stwierdziła, że jej właśnie taki efekt się podoba i ona chce mieć wszystko odstające poza ustami. Także doszły wspólnie do kompromisu, no i będzie wykonany inny zabieg. Nie wiem dokładnie, ale mam wrażenie, że będzie to botoks.
Powie mi pani, jak będzie wkuwać?
Będzie pani... Ale już to zrobiłam.
Już?
Tak, nie bolało?
Nie, nie bolało.
No to robię najpierw na jedną stronę. Proszę zrobić wdech. Tu będzie taki punkt nieprzyjemny.
Jak patrzę na Beatę i jej spokój, to wydaje mi się, że dla niej nie ma nieprzyjemnych punktów w tego typu ostrzykiwaniach.
Nie robi to na mnie wrażenia.
Zabieg jest zrobiony, dziękuję bardzo.
O, nawet nie są spuchnięte.
Nie, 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 wszystko jest w porządku, bo
No. <laughs>
No nareszcie.
Jak tam?
Jestem. Ust nie robiłam.
Co robiłaś?
<laughs> Taki regenerujący zabieg,
No widać, jest wygładzona na buźkę.
bo kwas mam na całej ogólnie twarzy.
Fajnie, ładnie.
Moim zdaniem naprawdę najważniejsze jest to, że ktoś czuje się dobrze, pewny siebie, no i że mu się podoba. Tu chyba te wszystkie warunki zostały spełnione. Niestety pani doktor odmówiła serio tego zabiegu powiększenia ust, no tu pokierowała się swoim poczuciem estetyki, no i też prawem do tego, że jeśli ktoś według niej przesadza, no to ona może tego nie zrobić.
To która następna?
Bardzo ładnie.
<laughs> Zabieg kosztuje 650.
650, tak.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Do widzenia.
Wyszłam na pewno zrelaksowana, no nie zrobiłam tego, co planowałam, ale to dowaliłam sobie całą twarz. <laughs> No bo widzisz, no, co mi da tyle radości, jak nie to? <laughs>
Jak Marcel zareaguje na braki w ich kopertowych oszczędnościach? O tym w kolejnych odcinkach.
A to tu jeszcze dochodzi kolejny wątek, a mianowicie to, że Marcel <laughs> o niczym nie wie. Ja myślałam, że jakoś było uzgodnione, że ona może wziąć te pieniądze, wykorzystać dla siebie, że nastąpił podział, ale on nastąpił tylko w głowie Beaty. No cóż, ważne, że wszystko poszło w porządku, zarówno ona, jak i koleżanki uśmiechnięte stamtąd wyszły. Mam nadzieję, że Wy też uśmiechacie się chociażby pod nosem z tego odcinka i z perypetii naszych uczestników. Dzięki za Wasz czas, do zobaczenia pewnie jutro. Miłego żyćka dla Was, pa!